Wspomniałem wcześniej o tym, iż krytyka filmowa próbowała w pewien sposób ustawić żywot Mateusza wobec filmów nowofalowych. Nie inaczej działo się w przypadku filmów Jerzego Skolimowskiego, twórcy, który zadebiutował znacznie wcześniej niż Witold Leszczyński, zadebiutował filmem Rysopis, który już Państwo widzieliście. To właśnie ów film szkolny, film zmontowany ze, ze szkolnych etiud. I to właśnie Skolimowski jako pierwszy bywał nazywany w Polsce takim twórcą nowofalowym. I to określenie do filmów Skolimowskiego, zwłaszcza dwóch pierwszych, do Rysopisu i Walkoweru, pasuje chyba, um, chyba bardziej. Um, proszę Państwa, Jerzy Skolimowski zrealizował w, w Polsce do swojego wyjazdu w sześćdziesiątym ósmym roku kilka ciekawych etiud filmowych, cztery pełnometrażowe filmy fabularne, oprócz już wspomnianych byłaby to także Bariera i Ręce do góry, ale wcześniej jeszcze, zanim zajął się reżyserią, dwa bardzo ważne filmy, do których pisał scenariusz, mianowicie Niewinni czarodzieje oraz Nóż w wodzie. Uczestnicy Akademii już te filmy widzieli, więc z pewnością rozpoznajecie Państwo kilka bardzo specyficznych, bardzo skolimowskich, powiedziałbym, motywów, które są widoczne w tych scenariuszach, a które uzewnętrznią się w większym stopniu w samej tetralogii Skolimowskiego, czyli w tych czterech filmach, o których, o których była już mowa. Proszę Państwa, wiem, wiem od doktora Sitarskiego, który prowadził z Państwem spotkanie bodaj przed miesiącem, iż poświęcił on nieco więcej czasu filmowi Faraon, który wówczas był zestawiony w dość niespodziewany sposób z filmem Rysopis. W związku z tym jeszcze kilka słów o tych wcześniejszych filmach, o wcześniejszych filmach Jerzego Skolimowskiego, a także w ogóle o jego, o jego roli, jego pozycji w tamtych latach, na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Proszę Państwa, w, w ostatnich miesiącach ukazało się kilka publikacji poświęconych Skolimowskiemu. Książka Iwony Grodź, publikacja krytyki politycznej, także w Wielkiej Brytanii pojawiła się książka Ewy Mazierskiej, Kino nonkonformisty, Jerzy Skolimowski. One w dużej mierze powielają ten sam, też podobny schemat, to znaczy odczytywania filmów Skolimowskiego niejako przez pryzmat jego doświadczeń biograficznych, co zresztą sam reżyser w pewien sposób stymuluje w licznych wywiadach, rekonstruując w rozmaity zresztą sposób pewne epizody ze, ze swojego życia. Ci z Państwa, którzy interesują się tym tematem bardziej, powinni być od razu ostrzeżeni, iż te enuncjacje samego reżysera należałoby traktować jednak z pewnego rodzaju um, ostrożnością, ponieważ w kilku wywiadach te, nazwijmy wersje, nazwijmy to wersje wydarzeń nieco, nieco się różnią. Są to jednakowoż dosyć interesujące takie właśnie świadectwa wtłaczania samego siebie, samego autora, reżysera w swoje filmy. Zazwyczaj twórcy bardzo się przed tym bronią, prawda? Natomiast w przypadku Skolimowskiego ta strategia, nazwijmy to autobiograficzna, jest, jest faktycznie niejako wspierana także przez samego reżysera. Proszę Państwa, pierwsze, pierwsze scenariusze Skolimowskiego, a zatem Niewinni czarodzieje i Nóż w wodzie, to są scenariusze, na podstawie których zrealizowano znakomite filmy, można by powiedzieć właśnie takie nowofalowe, które zawierają już zaczyn tego, z czym Skolimowski później, czy też z czego Skolimowski później będzie znany. Wymienię tylko kilka interesujących motywów, które będą się pojawiały także w filmie Ręce do góry. Na pewno byłby to motyw gry, rozmaitych zabaw, które podejmują bohaterowie filmu, którzy udają kogoś, kim nie są. Zarówno w Niewinnych czarodziejach ta wspaniała mistyfikacja pomiędzy, pomiędzy, bohater, pomiędzy bohaterami, czy w Nożu w wodzie te rozmaite zawody, które, które stają się przyczyną, stają się kanwą rywalizacji między dwoma mężczyznami na łódce. To także pojawi się w Rękach do góry w jednej z no, takich najciekawszych chyba dramaturgicznie sekwencji, to znaczy w takiej sekwencji z serum prawdy, w scenie, w której bohaterowie zażywają narkotyk, aby, który ma wyzwolić u nich taki przypływ szczerości. Nie będę Państwu zdradzał oczywiście, jak to się zakończy, jeśli Państwo tego filmu nie widzieliście. Drugim bardzo istotnym motywem, który pojawił się już w tych wczesnych filmach Skolimowskiego, a który stosunkowo, w stosunkowo istotny sposób będzie także obecny w późniejszych jego filmach, to byłby, byłaby szczególna rola takich motywów jak maska, twarz i oczy. W bardzo wielu filmach Skolimowskiego te, te elementy, te przymioty bohaterów są eksponowane. W Rękach do góry zwrócicie Państwo uwagę już na sekwencję otwierającą film, czy też właściwą jego część, o tym jeszcze będę mówił, w której bohater jest owinięty taką, taką gazą, takim bandażem, który powoli z siebie odwija.
A zatem ta ukryta twarz ma ukazać tę, a zatem pod tą nieprawdziwą twarzą ma kryć się ta twarz prawdziwa. Czy tak się stanie w rzeczywistości, to także jest jeden z ważnych tematów tego filmu. Gdyby spojrzeć na wcześniejsze filmy Skolimowskiego, na przykład na Barierę, tam również można by było dostrzec tego rodzaju, tego rodzaju motywy. Na przykład w Barierze mamy kilka postaci, ym, które badają, którym badany jest wzrok. Mamy także postać człowieka, który udaje niewidomego, żeby zwrócić uwagę, um, uwagę um, dziewczyny. Natomiast w Rękach do góry um, ten wątek oczu pojawia się w jednej chyba z najsłynniejszych scen w ogóle w historii polskiego kina, to znaczy w scenie z takim wielkim afiszem, wielkim plakatem pokazującym twarz Stalina. Między innymi ta scena była jedną z przyczyn tego, dlaczego ten film został w sześćdziesiątym ósmym roku po jego już nakręceniu zakazany przez cenzurę.